Zwalnianie trenerów to nie jest historia nowa. Ten sezon i tak był zaskakująco spokojny, ale jak już zaczęli zwalniać, to zaczęli zwalniać hurtowo i w absurdalnych okolicznościach, bo takie zwolnienie jak Zbigniewa Smółki na godzinę przed meczem derbowym, jednym z najważniejszych meczów w sezonie, no to to jest absurd i to jest absurd, o którym trzeba głośno mówić, bo takie sytuacje są po prostu chore. Myślę, że takim dobrym wyznacznikiem jest przepracowanie dwóch okresów przygotowawczych, czyli tak naprawdę rozegranie całego sezonu. To jest pewnie gdzieś taki moment, po którym możemy mieć obraz pracy danego trenera. Misja Adama Nawałki trwała za krótko w Lechu Poznań, bo jeżeli władze Lecha zdecydowały się na byłego selekcjonera reprezentacji Polski, no to musiały wiedzieć, jakie on ma wymagania. Adam Nawałka jest perfekcjonistą i to chyba nie pasowało piłkarzom Lecha Poznań, bo to też pokazał mecz z Pogonią Szczecin, bo oni nagle zaczęli biegać szybciej, nagle zaczęło im się chcieć. Może selekcja zawiodła, ale na pewno Adam Nawałka profesjonalnie podszedł do tego, co miał do wykonania w Lechu Poznań i myślę, że ta szansa zbudowania solidnego klubu została mu odebrana zbyt szybko. To pierwsze spotkanie bez Portugalczyka pokazało już, jak bardzo ulżyło piłkarzom Legii Warszawa, bo było widać, że oni grali na zdecydowanie większym luzie, nie obawiali się tego, co Portugalczyk może zrobić w szatni po meczu. W Ekstraklasie jest wszystko możliwe, bo tutaj e, Polska Liga pokazała, że przyjmie wszystkie historie. Nie wiem, czy o swoją posadę może być spokojny Ireneusz Mamrot, ale mam nadzieję, że tak jest, bo to jest trener, który zasłużył na zaufanie. Systematyczną pracą też w pierwszej lidze, kiedy prowadził Chrobrego Głogów, udowodnił, że potrafi radzić sobie z kryzysem i mam nadzieję, że władze Jagiellonii pozwolą mu zażegnać ten kryzys, który w Jagiellonii niewątpliwie jest.